Dzień dobry, witam ponownie. dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. W poprzednim nagraniu pomyliłam Tucholę z Sowią Górą. No ale to się zdarza po prostu najlepszym i, i tyle. Nie mam nic, <laughs> nie mam nic więcej do powiedzenia w tym temacie. Kilka już znalazłam tych grzybków niemek i tak przyszło mi do głowy, że jak nakręciłam i powiedziałam Niemka, to będziecie pytać, pytać o co to chodzi. To jest płachetka zwyczajna, kołpakowata. Występuje zazwyczaj w koloniach. Ta tu akurat jedna się pojawiła, ale tam były już takich y, y, po parę sztuk, takie, takie wiecie, kolonie. Y, tam w tych krzaczorkach jest miodówka, ale widzę ją tu, a nie widzę jej, nie widzę jej po prostu w kamerce. Miodówka, maślak, maślak pstry, maślak pstry, pstry. Jeśli chcecie wykręcać, to możecie wykręcać, tylko po co wam ta grzybnia? Przestań, Lilo. Po co wam jest potrzebna y, y, zabierać tą grzybnię? I po co wam są robaczywe na przykład y, grzyby potrzebne? Y, nie wiem, nie wiem. Y, należy tą grzybnię zostawiać w lesie, a nie zabierać ją, zabierać ją do domu. Przecież na skupie skupują tylko do półtora centymetra, jakby się ktoś pytał, nie? To jak myślicie, ci grzybiarze, którzy chodzą, chodzą tutaj, chodzą tutaj po lesie i zbierają tylko dla skupu, dla pana, bo też tak się to odbywa, to jak myślicie, czy oni się zastanawiają nad tym, czy oni mają wykręcać, czy skręcać, czy co mają robić? Czy ten człowiek zbiera to, robi to szybko? No i wiecie, chciałam znaleźć dla was tą kolonię, nie? Kolonię tych Niemek. No i tu się przeszłam wcześniej. No i zobaczcie, jaka kolonia trzech, trzech tutaj prawdziwków stanęła na mojej drodze.
Jak byłam na Viva Zioła, druga, druga edycja co była, co wtedy właśnie y, y, postanowili, że zrobią ze mną wywiad, to pojawił się, pojawił y, się pan Józef i zapomniałam nazwiska. I mówił o tym, że będzie organizował kursy z toksykologii grzybów. No oczywiście ja pierwsza, pierwsza do tego, no bo takie dokumenty, mówię, przydadzą mi się, przydadzą mi się, bo wiecie, no zawsze dokument potwierdzający kwalifikacje to jest dokument. Tak kiedyś myślałam. Dzisiaj, dzisiaj oczywiście myślę inaczej. Dzisiaj wiem, że te dokumenty nic nie znaczą, to jest po prostu tylko dla pana poświadczenie, że będziecie wykonywać, jak przyjdzie taki, taki moment, że będziecie wykonywać polecenia. Polecenia. Akurat prawdziwki, prawdziwki, to ja sobie je wykręcę. Oczyszczę je, oczyszczę je. Ale o co chodzi? O to chodzi, że prawdziwek ma duży korzeń i tutaj, tutaj po prostu się go zabiera całego. A podgrzybki niekoniecznie, bo mają ten korzeń, mają ten korzeń twardy, ma, tak, twardy przy suszeniu i nikt takiego <laughs> korzenia po prostu nie chce. Jest, jest nie, nie bardzo smaczny. Można go tam wykorzystywać, jest na aromat, bo jest aromatyczny, ale niekoniecznie jest smaczny, żeby, żeby go tutaj normalnie tak zjadać. No i wracając do tych, do tych tutaj kursów, nie, nie udało mi się, bo przyszedł Srowit, pan Józef się nie odezwał. Ja chciałam, żeby polecał moje zioła, bo zajął się piekarstwem, zajął się dziczyzną, zajął się restauracją. Food truck dla szkoły, laboratorium sprowadził. No i jeszcze nie wiem, co tam zrobił, co nie ogłosił, nie? No i oczywiście do mnie nikt się nie odezwał. Yy, powiem Wam przepis, jak zrobić, bo jest to przepis z Kresów. Yy, nie moja babcia, ale, ale inna babcia to robiła zielonki. Zielonki właśnie według tego przepisu, a ja, jak nie było zielonek, to zrobiłam niemki.
I są przepyszne. A że wspomniałam na poprzednim filmiku, to postanowiłam Wam ten przepis dzisiaj podać. Niech się dzieci uczą, bo dzieci już się wiele ode mnie nauczyły, te dzieci YouTube'owe, więc teraz im podam przepis, jak zrobić tutaj e, e, niemki. Niemki z cebulką. Takie kapelusze, można też te korzonki też, bo niemka akurat ma mięciutkie, fajne, można też je wykorzystać. Obgotujemy je najpierw pięć minut, z pięć minut po prostu pogotować. Najpierw oczywiście oczyścić, umyć i obgotowujemy. Jak je już mamy przecedzone, wystudzone pod wodę, blanszujemy je pod wodą. Wtedy, wtedy po prostu obtaczamy w mące i rzucamy na tłuszcz, na patelnię czy tam w rondlu. Rzucamy je na tłuszcz. Znowu obsmażamy je sekundy, tam minuty, no nie wiem, tam, no tak, żeby się, zależy jaki kto ma ogień pod tym, pod tą patelnią i pod tym rondlem, nie? No i później je wyciągamy. W międzyczasie tutaj szklimy cebulkę pokrojoną w prążki, czy tam w takie jak, jak pomarańcze, takie cząstki, można tak, można, można kółka, można po prostu w poprzek, jak tam komu pasuje. Ważne jest, żeby ta cebulka była nie taka drobniutko posiekana. No i tą szklimy na masełku, czy tam na jakimś tłuszczu szklimy, nie kokosowym, bo będzie smród kokosa, także tutaj nie polecam tego. Ja to robię nawet na tym zwykłym rzepakowym oleju, chociaż mówią, wiecie, że toksyczny, że to, że tamto. A za chwileczkę będą mówić co innego. No i jak ona jest taka szklista, ktoś jak gotuje, to wie, nie przyrumieniona, tylko właśnie taka, taka szklista, to wtedy wrzucamy te podsmażone do niej niemki. I wtedy na wolnym, bardzo, bardzo tutaj mm, ogniu, czy tam y, kuchence elektrycznej, gazowej, na bardzo, bardzo wolnym pyr, pyr to dusimy. Dusimy, aż ta cebulka zrobi się z tej cebulki i ten, i, i z tej mąki taki fajny sosik. I bardzo dziękuję za wysłuchanie. Niemka jest zdrowa.
Niemka jest zdrowa, to ją zabieram, zabieram ją do koszyka. Idę dalej. Wszystkiego dobrego, tak jak powiedziałam, życzę wszystkim i miłego dnia.